Tradycyjnie już, bo ja zaczynam odcinki albo od halo halo, albo nie jest kolorowo.
Nie, no to halo, halo, bo nie jest kolorowo było wczoraj.
Dobra, to halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wieczór, troszkę inny odcinek, ponieważ chcieliśmy skorzystać z tego, że jesteśmy razem i też nie mam filmów na zapas Palionowa, więc postanowiliśmy razem nagrać coś mega fajnego.
Tak.
I w dzisiejszym odcinku, jak widzicie już w tytule, będzie odcinek, w którym postaramy się przejść Minecrafta, ale zasłoń tymi oczami.
Siemano, witam wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Davik i jestem dzisiaj koło Szczypsona, więc mówię za niego.
To tu, przysuń się tu, bo tam cię nie widać do końca w kamerze tak, jak powinno być.
Naprawdę? Przepraszam widzowie. Dzisiaj przechodzimy Minecrafta, tak?
Dzisiaj przechodzimy Minecrafta.
Proszę włączyć świat. Proszę zademonstrować.
Będziemy tworzyć świat i uwaga, z zamkniętymi oczami, więc ja zaraz zakładam czapkę, która mi zasłoni oczy i w ten sposób będziemy przechodzić świat. Ja oczywiście tworzę nowy.
Dobrze.
Z zamkniętymi oczami.
Piękny jest, podoba mi się.
Tako, zezwalamy?
Nie ma komend, jakie komendy?
<laughs> Dobra, przetrwanie oczywiście, stwarzamy nowy świat. Ja w tym momencie zakładam czapę na głowę, zasłaniam sobie oczy tak, żebym nie widział totalnie nic, więc widzę tylko tutaj na dole klawiaturę, żebym mógł sobie dobrze chycić przyciski, dobra.
Czapa na oczy. Dobra.
I w tym momencie rozpoczynamy rozgrywkę.
Okej.
Powiem ci tak, to będzie ciężkie.
No. Domyślam się, ale myślę, że damy radę przejść Minecrafta.
Powiedz mi, czy już się stworzył świat?
Tak, jest stworzony, ale wiesz co ci powiem, jedną rzecz zedytujemy.
Jest świat.
Daj troszkę lewo, myszka, okej, kliknij. Troszkę do góry, góra, góra, góra. Stop, kliknij. Prawo, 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 góra, prawo, góra. Góra, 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 jeszcze, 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 jeszcze. Okej, na prawo troszkę, ale nie aż tyle. Lewo, jeszcze, jeszcze lewo troszkę, troszkę, kliknij. Okej. Super, dobra, możemy zaczynać, okej.
Co my ustawiliśmy teraz?
Render distance, żeby był lepszy.
<laughs> Dobra, koks.
<laughs> Domyślimy się?
A już wyłączyłeś ten, dobra.
<laughs> Tak, jest okej teraz.
Nie domyśliłbym się, ale właśnie zastanawiam się, co ja kliknąłem teraz, dobra, nieważne. Ale podoba mi się to, bo ja mam czucie fajne w mojej myszce już w sensie czułości i tak wiem jak... No, nieważne. Co mam robić?
Dobrze, obróć się na lewo, myszką, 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 szukamy drewna.
Tu.
Nie ma nigdzie drewna, stary, jesteś na wyspie! Nie ma żadnego drewna, dobra, biegnij.
I co, wokół mnie jest woda?
No, biegnij przed siebie, musisz, stary, bo przepłynąć. A cię jesteś na wyspie, dobra, pójdziemy w drugą stronę, obróć się.
<laughs>
Lewo, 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 dobra, tam pójdziemy, okej, ten jest blisko, dobra. Po prostu biegnij.
Powiedz mi, kiedy... Jest prosto, tak?
Tak, biegnij przed siebie, biegnij.
<laughs> Ja nie mogę, ale jestem...
Dobra, do wody, jesteś w wodzie teraz, więc kontrol.
Ja cały... Więc chyba spacja.
Spacja też, ale kontrol, nie? Kontrol, żebyś mógł pływać.
Aha, żeby okej, dobra.
Możesz pływać, ale nie jesteś pod wodą, weź zejdź pod wodę, shift. Dobra, teraz kontrol. Okej, płyniemy, płyniemy, jak będzie już blisko, to ci powiem. Jeszcze, o Jezus, dopłyniemy ty chyba.
A jest tam wyspa jakaś?
Jest, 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 dobra, spacja.
Ja nie mogę, ale powiem ci tak. Jestem tak mega ciekaw, co my zrobimy na tym odcinku, że...
Okej. Mi się wydaje, że przejdziemy Minecrafta, dobra.
Nie ma szans.
<laughs> Okej.
Nie ma szans. Ale dobra.
Uwaga, na lewo, na lewo, na lewo bardziej, lewo. O, bo jesteś w martwym punkcie. Musisz iść, kliknij tylko A. A klikaj.
A, dobra.
Okej, teraz prosto spacja, dobra. Jeszcze, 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 tak samo, tak samo, tak samo, dobrze. Jest perfekcyjnie, okej, idziemy na prawo trochę. Myszka. Jeszcze, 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 o wiele, o wiele, o wiele, tak jest, okej. Na lewo teraz. Lewo, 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 lewo.
Co my omijamy?
Stój! No, wpadłeś do wody znowu. Lewo. Obróć się. 180 stopni, dobra, jest git, okej, tu jest git. Spacja, spacja mocno, bo jesteś pod wodą, dobra, okej. Jest gitara, idziemy prosto przed ciebie, dobra. Stój, stój, stój! <laughs> Nie, nie cofaj, nie cofaj, bo pogarszasz sprawę.
Czekaj, no gdzie?
<laughs> Na lewo, na lewo trochę, myszka na lewo.
Czekaj, czy ja jestem w wodzie?
Nie, myszka na lewo.
Stoję na lądzie, okej, myszka na lewo.
Tak. Stój, super, trzy skoki teraz. Raz, nie tu, kurde, na prawo teraz, na prawo, a D, D, D tylko klikaj. Okej, stop, za dużo, dobra. <laughs> Nie wrócisz tam, okej, spacja do przodu, do przodu, W, W, spacja, spam. Dobra, okej, na prawo troszkę. Stop, spacja do góry. Dobra, super, i teraz cały czas W i spacja, W i spacja, cały czas. Dawaj, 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 dawaj.
Mogę na sprincie?
Jest, tak, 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 jest super. Stop, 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 na prawo teraz, obróć się. Okej, teraz dwa razy spacja, tak, tak, no, tak raz, dwa, jeszcze trzeci, dobra, na prawo. Stop, stop, stop! Prawo, prawo, mocno, prawo, mocno, prawo. Dobra, spacja, lecimy, jesteśmy blisko drzewa. Okej, i teraz niszczymy liście, stój. Niszcz liście, no. Dobra.
Wiesz co, ja sobie wezmę słuchawki jednak, bo będę słyszał, co ja robię przynajmniej i po czym chodzę i tak dalej, więc to by się mi przydało nawet.
Weź sobie słuchawki, będziesz słyszał to. Tak, tak, tak. Dobra.
O kurde, mikrofon mi prawie wywalił, bo nie widzę za bardzo tu.
Uważaj na mikrofon. Dobra.
Dobra, dobra.
Zniszcz liście na prawo, na prawo, na prawo jest liść jeszcze.
Co, ja nie słyszę Minecrafta?
Nie słyszysz Minecrafta?
A nie, słyszę, dobra, okej.
Słyszysz, słyszysz. Dobra, idź do przodu, idź do przodu. Dobra. Przytrzymaj jeszcze, no, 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 dawaj, dawaj, jeszcze do przodu. Jeszcze, dobra. Teraz na lewo. I teraz niszcz drewno. No i lecimy z tematem. Mamy drewno. Story, pierwsze drewno.
Niesamowite.
Zebrałeś, pokczam. Tu jest ziemia, tu jest drewno. Okej, niszczysz drewno, dobra. Czyli musisz pójść troszeczkę do przodu. Do przodu nie, tu już nie ma. I do góry, do góry się patrz. O, jest drewno, jest drewno. Piękna sprawa, mamy 3 drewna. Ale nie niszczysz drewna, coś się... A nie, dobra, jest git. 4 drewna będziesz miał, albo nawet 5.
Już nie mam w ekwipunku?
4. Tak, masz, okej. Klikaj E. W dół. Dół, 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 dół. Prawo, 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 jest idealna wysokość, okej. Jeszcze, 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 jeszcze prawo, okej, kliknij. Dobra, góra, góra, góra. Tak, dobrze trafiłeś, ej! Perfekto, troszkę na prawo. Góra. Góra, góra, góra.
Ale ty teraz mi mówisz, że ja już je mam w ekwipunku, w sensie do craftingu włożyłem?
Hopie, crafting robimy, tak. Masz dobra, u góry, u góry, góra, góra, góra.
Aha!
Shift, shift i kliknij. Pięknie, mamy 16 drewna, dobra. Na dole masz to drewno, na dole jest na dół, ale nie tam, nie z tamtej strony, z prawej, dobra. Prawo, okej, blisko, lewo, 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 dobra, prawie, lewo, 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 klikaj. Góra, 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 okej, i teraz i lewo.
Lewo, lewo, lewo.
A, lewo.
Okej, klikaj. Prawym. Okej, blisko. U góry nie ma dwóch pól zaznaczonych, czyli jeszcze troszkę u góry. Nie, jeszcze u góry. Okej, jest crafting, dobra. Najedź na crafting na prawo, okej, prawie było. Lewo, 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 lewo. Góra, lewo, góra, lewo. O, prawie, lewo, lewo jeszcze. Shift, dobra, klikaj. Jest, mamy to. <laughs> Kliknij dwa razy w drewno. Znaczy, o kurde, to nie wiem. A teraz będzie ciężkie. Dobra, walić. Chyba się zrobiło.
Mam na 9. slocie?
E, kliknij. Dobra, jest git. Masz na 9. slocie, tak. Dawaj.
A który mam zaznaczony slot? Tym.
Pierwszy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Stój! Ósmy, ósmy jednak. Bo już, dobra. Stawiaj crafting, stary. Byle gdzie. Okej, jest pięknie. Jesteś w craftingu, dobra.
Ile mam desek?
12, więc starczy.
Dobra, musisz mnie pokierować, gdzie one są, bo nie wiem, gdzie je odłożyłem.
Dół, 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 dół. Dół, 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 dół. Prawo, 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 prawo. Dobra, masz. Klikaj. Okej, jedziemy do góry. Lewo, lewo, lewo bardziej. Dobra, dwa w dół. Jedno i patyczki, nie? I niżej, niżej, niżej. O, są patyki, dobra. Bierz patyki.
Tu?
I troszkę niżej, troszkę niżej. Okej, tutaj jest git, dobra. Teraz tak, jedno drewno już masz postawione w konstruowaniu, więc spoko. Więc góra, lewo. Okej, tutaj, tu miałeś, no, prawy. Okej, lewo, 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 lewo. Tu. Blisko, na prawo troszkę, na prawo, na prawo. Nie tu, lewo troszkę. Okej, mamy trzy u góry, dobra. Teraz odłóż drewno, okej, na dole, na prawo, jeszcze, nie, stój. Lewo góra, lewo góra, cały czas, lewo góra, lewo, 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 dobra, trzymaj, masz patyki. I teraz tak, lewo, lewo, okej, prawy, troszkę w dół, prawy. Dobra, masz to, stary, masz kilof, dobra, weź kilof, lewo, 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 lewo. Lewo jeszcze, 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 solidnie lewo. Dobra, tu, shift, mamy.
Ale to jest niesamowite, że ja prawie jestem blisko, w sensie tego, że szybko nam to idzie nawet, nie spodziewałem się.
Tak, tak, tak. Dobra.
Dobra, i teraz tak, muszę w głowie wiedzieć, gdzie ja mam crafting, więc ja stoję na nim.
Tak.
Więc teraz co bym chciał zrobić? Zejść o jedno w lewo z niego i wkopać się w dół.
No. Dobrze, zrobimy to.
Czyli pokieruj mnie, tak żebym mógł szybko do niego wrócić.
Escape. Escape. Okej. Tylko naciśnij S. Już jesteś. Oj, ale żeś spadł. Dobra, ale kop się tu, będzie git. Dobra, kopiesz się, bo to jest już stone, stary. Dobra.
To jest stone już?
Tak, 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 bo jesteśmy na górze.
O kurde.
I kopiesz się ogólnie jedna kratka i druga kratka, czyli kopiesz się dwie w dół, więc bezpiecznie.
Okej. Aha. Czy ja mogę teraz dookoła siebie kopać, będę miał stone'a?
Tak, wszędzie masz. Możesz kopać. Możesz zejść sobie nawet niżej. Okej. Jest perfekcyjnie, dobra. Tam na dole masz dużo stone'a, zejdź sobie po niego, no, do przodu. Do przodu. O, dobra. Kopiesz się bardzo ryzykownie pod siebie, nie wiem, czy wiesz.
Teraz w bok się kopiesz.
O to mi chodzi właśnie, żeby wokół siebie rozkopać i zaraz wrócić, nie?
Aha. <laughs> No, ale to nie wiem, czy my z tego wrócimy, szczerze. <laughs> Zniszcz, zniszcz, przed sobą masz blok.
Ta?
Okej, na prawo wejdź. Wejdź na prawo, tam do tej dziury.
Ja nie wiem, do jakiej dziury ja jej nie widzę.
Ja wiem, ale nie słyszysz, jak spadasz?
Nie.
Nie? Kurde. Dobra, ale jest git, chyba wychodzimy, mamy 21 stone, stary, dużo.
Czy ja mogę zobaczyć, w jakim jestem momencie?
Nie.
Okej.
Idziemy, wracamy. Wracamy, teraz tak, obróć się.
Ile mam kobla?
21.
Okej, o kurde, tyle wykopałem aż?
Tak.
Który slot?
Trzeci, ale nie jesteśmy przy craftingu w ogóle, więc musisz się odwrócić.
No wiem, dlatego chcę się podbudować, nie?
Tak.
Tylko...
O, hopie, hopie, zanim ty się podbudujesz, żeś do tyle dziur wpadł. Dobra, na prawo, na prawo musisz się obrócić o 180 stopni. Dobra, jest git, prawie jeszcze na prawo, spacja, no. A spójrz się do góry. Nie wiem, w jakim momencie jesteśmy. Dobra, rozumiem. 3, kliknij 3. Okej. 3. Jest. W dół. Po ciebie, do góry jakby się, no. Tak, miałeś git. Okej. Cyk, dużo, dużo, dużo razy, dużo razy, dużo razy, okej. Teraz tak, teraz nie będzie kolorowo. Myszkę tak musisz na prawo. <laughs> Nie wiem, jak ci to powiedzieć. O, dobre, na prawo, jeszcze mocniej. Jeszcze, jeszcze, jeszcze na prawo, jeszcze na prawo, dobra, troszkę w dół. Na prawo, na prawo, jeszcze, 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 okej, postaw klocka, dobra, git. Góra, góra skok, W skok. Wyskoczysz, nie wyskoczysz, bo nad sobą masz kloc. Dobra, kliknij 9. 9,
4, 5, 6, 7, 8, 9.
9. Do góry, zniszcz, no. Dobrze. Teraz tak, spójrz przed siebie, troszkę w dół, troszkę w dół, bardzo w dół. Bardzo w dół, okej, nie bardzo, nie aż tak, tak do połowy tego, co było, okej, tu jest perfekcyjnie. W, spacja, jeszcze raz. Okej, teraz się obróć na lewo o 90 stopni. Dobra, jest W plus spacja teraz, dobrze. Jeszcze, jeszcze raz to samo. Stop! Teraz na lewo, mocno na lewo, mocno na lewo. Mocno na lewo, o, jest za mocno, na prawo troszkę teraz. Prawie perfekcyjnie jeszcze, dobra, W, ale powoli. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz to samo. Jest gitara i dwa razy to samo. Raz i dwa. Raz i dwa. Okej. Na lewo, na lewo, troszkę lewo w dół, lewo w dół. Masz crafting. Lewo i jeszcze troszkę w dół, jeszcze w dół.
O kurde, stawiłem to, czekaj.
Jeszcze w dół, jeszcze w dół. Walto, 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 jeszcze w dół. Teraz masz crafting, okej. Bierzemy patyki.
Ile ja mam kobla?
17.
Dobra, zrobimy narzędzie.
Zrobimy narzędzia, stary. Weź w dół, dół, okej, lewo, lewo, lewo. Prawo troszkę. Nie aż tak dużo, lewo, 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 lewo. Okej, mamy. Kliknij do góry. Jeszcze, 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 niżej troszkę. Okej, raz, kliknij, lewo.
Klikaj. I troszeczkę pomiędzy tym. O! Pomiędzy tym, co było. O, okej. Teraz tak, odłóż sobie. O, wziąłeś patyki idealnie, stary! Ale koks!
Naprawdę?
Dobra, stawiaj, stawiaj, stawiaj od razu patyk, no bo masz idealnie.
<laughs>
Jeszcze w dół? Jeszcze w dół troszkę? Hopie, zrobiłeś kill off. Dobra, ale perfekcyjnie. Tak, bierz, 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 trafiłeś.
Naprawdę? Jezu, jakie wyczucie.
Trafiłeś.
Ja w ten sposób, mówię ci, to jest jeden odcinek, ale nagramy kolejne jakieś takie, jak kiedyś w przyszłości. Ja wymasteruję to, przejdę Minecrafta, zabiję smoka na ślepo.
Dobra, stary, jest gitara, no ogólnie masz kill off.
A zrobimy wszystkie narzędzia? Zrobimy wszystkie.
Możemy zrobić, no to weź prawo, prawo, dół, troszkę dół. Okej, masz kobla, weź kobla, dobra, niżej. Tu, okej, postaw. Robimy motykę teraz, czyli w dół.
<laughs> Nie na motykę?
Znaczy sikierę, sikierę, sikierę.
A, okej.
Prawo, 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 prawo. Prawo. Nie aż tak, lewo, lewo. Okej, postaw. Dół. Dół, dół, dół i lewo. Nie, kliknij, kliknij jeszcze raz to. Dobra, lewo, lewo, lewo. Nie, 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 kliknij. Stój! Lewo, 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 stój, kliknij. Dobra, odłóż, w sensie no, byle gdzie, prawie, dobra, no kliknij, kliknij. Góra. Nie, bo musimy wrócić się po patyki. Góra. Góra, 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 góra. Klikaj. Prawo troszkę. Kliknij, dobra. I do craftingu na dół, czyli lewo. Lewo, kliknij. Źle, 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 weź. <laughs> Okej. O, pięknie, prawo. Kliknij. Góra. Kliknij. Góra, góra. Jest, mamy to, dobra. Weź motyczkę, czyli ona jest u góry, w sensie to jest siekierka, siekierka.
Siekierę.
Lewo. Lewo mocno, lewo mocno, lewo góra, lewo góra, lewo góra, lewo góra. Jeszcze, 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 nie bój się. Lewo. Okej, bierz. Mamy to. Jakie chcesz jeszcze narzędzie? <laughs> Ja myślę, że mieczyk i to będzie na tyle.
Tak, tak.
Dobra, a więc tak, lewo, ale dół, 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 prawo, prawo, jeszcze, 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 dół.
Zdecydowanie.
Okej, bierz. Góra, mocno góra, prawo, prawo, dół, klikaj. Dół mocno, żeby odłożyć. Już odkładamy, bo już jedno masz. Na prawo, prawo, lewo, dół, prawo. Pięknie, bierz. Góra, lewo, lewo, lewo. Masz miecz. Kliknij, masz miecz, dobra. Na prawo, na prawo do góry. Prawo, góra. Jeszcze góra. Lewo. Bierz. Masz, dobra.
Nie zrobiłem?
Masz.
To był strasznie ciężki odcinek. Przysięgam.
15 minut nagrania. Ale stary, zobacz, masz equipment i weź sobie zobacz, czekaj.
Ja. Chcę zobaczyć, co ja robiłem właśnie, no. O kurde, w takim miejscu. Skąd ja przyszedłem?
No to się tam zrespiłeś, tam.
Tam byłem, okej, dobra. Ale tu byłem, rozumiem, tu zeszliśmy stąd.
Patrz. Tu się kopałeś, no.
Tu, na dół, zajdę tu jeszcze zobaczyć, jak to tam wyglądało.
Tyle było.
A, tu, tu. Tak, żebym się wkopał. Okej, tu, <laughs> tak, to rozkopałem. No dobra. No.
Powiem szczerze, ciekawe doznanie. Naprawdę.
No, ale miałeś tak, stary, zobacz na nagraniu, że trafiłeś idealnie w patyk i idealnie go dałeś do craftingu. I tak, a patyk był po środku ekwipunku, byłeś ekwipunek? W tym miejscu był patyk, gdzieś po środku. A ty żeś na niego najechał i go wziąłeś i go dałeś do craftingu, tak jakbyś go widział, nie?
No. <laughs> Niesamowite, ale totalnie nic nie widziałem. To jest...
No, czaję. A to było mega takie, o, mocne.
Jo. Mega dobry odcinek. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał i chcecie kolejny taki odcinek, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Widzimy się na następnym odcinku już jutro o godzinie 10, o godzinie 14 na kanale Szczypson Plus i wieczorem o 19:19 znowu tutaj na tym kanale. Wbijajcie do Dave'a, linki są w opisie. Trzymajcie się, na razie, pa pa!
Pozdro!